Witam, witam, siemaneczko, Strzelce Opolskie D dwadzieścia dziewięć sto trzydzieści dwa. Przed chwilą odjechał pociąg Morcinek z Radomia do Wrocławia. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wpadłem i no, jechałem na Wrocław, ale zatrzymałem się tu na chwilkę w Strzelcach, żeby tutaj coś, jakiś materiał troszkę ponagrywać. No i chcę tutaj zapolować na siódemkę trzy pięć sześć, żółte czoło. Jak się okazuje, no jedzie na Intercity Szkuner z Kołobrzegu do Katowic. Później będzie wracała na Intercity Panorama do Wrocławia. Z tego co, co takie mam wiadomości. No, nie, nie chciałbym nikogo w błąd wprowadzać, ale takie info dostałem. Wróćmy tutaj do stacji. No, jak widzicie, peron pierwszy, peron drugi, ja chodzę na drugim, no i tu mamy peron trzeci. W tamtą stronę mamy kierunek na Gliwice, w drugą stronę kierunek na Opole. Tam jakiś skład drewna w oddali. Dobra. To tak. Tu mamy jakiś budynek też. Zaraz wejdziemy do środka, zobaczymy, co tam w środku jest. Skład tutaj stoi towarowy, węglarki. Tam na, na zaprzęgu E T czterdzieści jeden. Nie wiem, czy on jest tak podłączony jest właśnie na odbieraku. Jakąś stójkę tu ma chwilową. Dobra, to przejdziemy się, zobaczymy, co tam jest w budynku, co tam słychać. <clears throat> No, tutaj był, stacja przeszła remont, bo widzę perony fajnie wyremontowane. Budynek nie, budynek zostawili, budynek żadnego remontu nie przeszedł. Dobra, pójdziemy zobaczyć. No, no to tak jak wspomniałem, no będę tutaj czaił się na, na siódemkę trzy pięć sześć, żółte czoło.
A mijanka też będzie chyba. Szkuner pojedzie w, w relacji odwrotnej z Katowic do Kołobrzegu. No i ten właśnie, co jedzie z Kołobrzegu, jest opóźniony. dwadzieścia pięć minut. No to pierwszy mi przyjedzie pociąg na Kołobrzeg. Ja jadąc z Gliwic do tutaj na Strzelce, to po drodze mnie mijało pięć składów towarowych. Były to dwa razy E T czterdzieści dwa. Raz był Trax Akiem. No i tam chyba jeszcze na siódemce coś jechało. Dobra, póki co przejdziemy sobie na ten budynek dworca. Aha, tu będzie jeszcze Kormoran trzynasta trzy do Olsztyna. To też sobie poczekamy na niego. Coś tu jeszcze zobaczę tylko. O, jakiś chyba towar tutaj nie, chyba nie, nie. Bo jest, bo jest tam droga wolna. Tam na semaforze. Droga wolna. Coś tu mam. Cargo. Dobra, zaraz sobie tam staniemy, nagramy. A już tam w oddali R P jeden. Mechu zapodał. Dobrze, zobaczymy, co tutaj śmignie. Coś kargowskiego z talbotami. E T dwadzieścia dwa, jedenaście osiemnaście. No ładnie, szybciutki składzik tutaj między peronami śmignął. A tu mam jeszcze nastawnię. Nastawnia, no. A ta druga, to tam jest troszkę oddalona. Tam w oddali są semafory wyjazdowe i za semaforami jest nastawnia po prawej stronie. Ale zobaczymy, może tam się przejdziemy. Póki co wejdziemy sobie do środka, zobaczymy, jak to, to wygląda. Strzelce Opolskie.
Strzelce, kasa. Proszę. Przyjazdy.
Tak, ja patrzyłam, te osiem to mi wystarczy na przesiadkę, tak?
Odjazdy.
A, a jak nie, to jak mam następny później? Z Opola. A jak mam tak następny włożyła?
No, poczekalnia.
Z Opola.
Jedna kasa biletowa. Wszystkie spółki.
Bo już też patrzyłam w połączenia, żeby właśnie później... Później widziałam, że jakieś nie z Opola głównego, tylko z Opola jakieś tam. I też, żeby...
Dobra. To wrócimy sobie, wrócimy sobie na peron. Poczekamy na Kormorana. trzynasta trzy. Tu mamy wjeżdżający skład Kormorana Wrocław-Olsztyn. E P zero siedem dwieście jeden. N pięćdziesiąt siedem asynchron osiemnaście zero trzy. Regio sześćdziesiąt cztery trzysta trzydzieści Opole Gliwice. Piękny dźwięk asynchronicznej jednostki. Tutaj na przelocie dwudziestka dwójka. No i z drugiej strony za plecami wjeżdża SZKUNER. T L K SZKUNER. Katowice, Kołobrzeg. Zobaczymy, może jak mi węglarki nie zakryją, to nagramy wjazd Szkunera. E T dwadzieścia dwa sześć siedem jeden.
No, to ładnie się załapie mijaneczka. Zaraz będzie wjeżdżał szkuner. Zaraz się powinien wyłonić za węglerkami. Proszę, już tam widzę trójkącik w oddali. Zdaje mi się, że szkuner chyba posiada jakieś wagony do Słupska też. Bo to jest relacja Kołobrzeg, ale chyba E P zero siedem dziesięć dwadzieścia sześć. O, do Słupska ten wagon. To czyli cztery wagony do Słupska i cztery wagony do Kołobrzegu. To tak jak mówiłem, nie myliłem się. Proszę. Szkuner, Katowice-Słupsk. A te cztery pierwsze pudła do Kołobrzegu. O, skład długi, tam się jeden wagon nie zmieścił w peronie. Z racji tego, że skład tutaj pięć minut ma postoju, przeszedłem sobie z końca peronu, jak nagrywałem wjazd tutaj na odjazd. Więc cały skład teraz będzie ładnie na odjeździe uchwycony. Sygnał wolny już jest podany. Lada moment powinien skład ruszyć. Rusza.
Intercity Szkuner, Katowice, Kołobrzeg, Słupsk. Odjechał ze Strzelc Opolskich. Dobra. To za około, nie wiem, dziesięć minut powinien wjechać skład Szkunera w odwrotnej relacji z Kołobrzegu i Słupska do Katowic. Na zaprzęgu powinna być siódemeczka trzy pięć sześć. To tymczasem.